Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać Opla Mokkę elektrycznego. Jadę nim właśnie. Bardzo fajny samochód. Posiada wszystkie bajery, które są potrzebne przeciętnemu użytkownikowi. Mamy klimatyzację, mamy nawigację, mamy aktywny tempomat, multifunkcyjną kierownicę, wykonanie wnętrza ładna alkantara, troszeczkę ala karbonu. Zasięg, który producent podaje katalogowo, to jest trzysta dwadzieścia cztery kilometry, natomiast w rzeczywistości w trybie normal przy jeździe osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt na godzinę, czy tam w trybie eco robimy w granicach dwustu dziewięćdziesięciu kilometrów. Jeżeli przełączymy tryb sport, to oczywiście automatyczna wartość w kilometrach nam spadnie. Może przymknę okno, bo wieje.
Którzy otrzymują dowody osobiste, nie pamiętają, nie przeżyli tego czasu, dlatego że
Przyciszę radio. Mają też znaczenie akumulatory. Mamy tutaj moc sto trzydzieści sześć koni, pięćdziesiąt kilowatów, jeżeli chodzi o ogniwa, o baterię. Znaczenie też ma temperatura. Teraz mamy okres letni, więc jesteśmy w stanie pokonywać dłuższe trasy tym samochodem, ale tak jak mówię, dwieście dziewięćdziesiąt do trzystu na godzinę to jest maksymalna prędkość, znaczy maksymalny dystans, przepraszam, samochodu. Natomiast jeżeli chodzi o temperatury niższe, na zasadzie mamy zimę, jakieś tam zerowe temperatury. Jeżeli mamy zerowe temperatury, to automatycznie wartość w kilometrach to jest w granicach stu dziewięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu kilometrów. Możemy taki dystans pokonać. Także no, autko bardzo fajne, cichutkie w środku, na ośmio-, osiemnastocalowych kołach. Cena samochodu od stu trzydziestu czterech lub pięciu tysięcy do stu sześćdziesięciu dwóch na w zależności od wersji.
Jedź prosto, trzymaj się prawej strony, S jeden, S siedemdziesiąt pięć w kierunku Cieszyn.
No akurat,
Następnie, po przejechaniu czterysta metrów, trzymaj się lewej strony.
o właśnie, nawigacja nam coś powiedziała. Tutaj mamy w ten sposób, skrzynia wiadomo automatyczna.
Po przejechaniu osiemset metrów, trzymaj się prawej strony.
Możemy sobie zmieniać tutaj wyświetlacz. Tutaj mamy natomiast tryby, tryb normal, tryb sport i eco, gdzie nam się to tutaj też wszystko wyświetla.
Fajny jest aktywny tempomat i nigdy bym się nie zdecydował na chyba auto bez aktywnego tempomatu. Potrafi sam przyhamowywać, jeżeli widzimy jakąkolwiek, jeżeli auto widzi jakąkolwiek przeszkodę. Kamera cofania, oczywiście tył. No naprawdę powiem Wam szczerze, że bardzo, bardzo fajny pojazd. No niestety cena jest y, zabójcza. No jest to sto sześćdziesiąt dwa tysiące za tą najbogatszą wersję. Trochę, trochę zabija. osiem lat gwarancji przy ładowaniu ładowarką stacjonarną na dwieście trzydzieści woltów, gdzie y, mamy pięćdziesiąt kilowatów, natomiast,
Trzymaj się prawej strony, następnie, po przejechaniu czterysta metrów, trzymaj się lewej strony.
natomiast na ładowarce, na ładowarce sieciowej dwieście trzydzieści woltów ładuje nam godzinę czasu nieco, niecałe jeden przecinek osiem kilowatów.
Po przejechaniu trzysta pięćdziesiąt metrów, trzymaj się lewej strony.
Czyli jakieś dwadzieścia godzin mamy od zera do stu naładowany samochód, natomiast przy ładowarce szybkiej, za którą musimy zrobić sporą dopłatę, nie, nie powiem ile, nie, no nie będę strzelał, eee,
Trzymaj się lewej strony.
wtedy naładujemy, naładujemy samochód w granicach pięćdziesięciu minut do godziny czasu od zera do stu. No ale raz z automatu e, niszczą nam się ogniwa. Jest jak z telefonem komórkowym.
Jedź S jeden, S siedemdziesiąt pięć, wschodnia obwodnica Garbo, w kierunku Cieszyn, przez trzynaście kilometrów.
A za chwileczkę może pokażę Wam jakieś zdjęcia e, samochodu e, z zewnątrz. Za chwileczkę wyjdziemy na prostą, mu przyciśniemy troszkę. Uwaga, start. Zobaczymy. Tak się rozpędza. Idzie pięknie. Mamy w trybie sport. Ale nie będziemy szaleć, bo mamy sześćdziesiąt dwa procent baterii.
Przed tobą zjazd A cztery, E czterdzieści w kierunku Katowice. Następnie, po przejechaniu pięćset metrów, pojedź autostradą.
Będziemy skręcać, to sobie zwolnimy. Postaramy się sprawdzić maksymalną prędkość. Już nie wiem, czy nam się to uda, bo jest trochę ruch.
Dobra, pociśniemy. sto pięćdziesiąt dwa kilometry maksymalna prędkość. Nie da rady więcej. Spróbujemy jeszcze, ale już nas przytrzymuje. Tak. Auto nam wygląda w ten sposób. Z tyłu jest wystarczająco miejsca na jakieś trzy mniejsze osoby. osiemnastocalowe koła. To jest przód.
I tak to wygląda. Jeszcze może pokażę, jaką ładowarkę dostajemy. Muszę wyłączyć samochód. Ok. Automatycznie nam się blokuje parking. Schowek. Schowek jest taki dosyć w miarę duży, głęboki. Przytrzymałem sobie pilota. Tutaj mamy taką ładowareczkę. To jest na dwieście trzydzieści. Ładowanie dwieście trzydzieści góra, dół szybkie ładowanie. Nie będę tutaj opisywał mniej więcej tak konkretnie, jak to robią chłopaki, co się zajmują typowo pokazami samochodów i prezentacją. Ja tak mam tylko taki delikatny zarys wam chciałem pokazać. A jeszcze silnik może pokażę. Jeszcze chciałem pokazać światła. Mamy tutaj światła Lux L E D matrycowe, które naprawdę, które naprawdę w nocy robią robotę. Oprócz tego mamy tutaj doświetlanie zakrętów w grillu. Także auto godne, naprawdę super samochód, ale jeżeli chodzi o tą cenę, no to każdy sobie niech przemyśli. Mnie się wydaje, że cena jest po prostu za wysoka. Otwieram maskę na siłownikach. I tak wygląda silnik otóż tego elektryka. Dzięki za obejrzenie filmu, łapka w górę. Pozdrawiam wszystkich. No i subskrybujcie kanał.